Witajcie na kanale MaiGra, z tej strony Maciej i zobaczcie, co dzisiaj dla was mam. W sensie widzieliście, bo widzieliście obrazek w filmiku, ale pa, pa to. Najnowszy dodatek Pokémon T C G japoński, tak zwany Legendary Heartbeat. Legendarne bicie serca, chyba jakoś tak można to przetłumaczyć. dwadzieścia boosterków, siedem kart w każdym boosterku i tyle dobroci. Zobaczcie, takie kart, takich kart możemy się spodziewać. Shuckle, Banette, Lugia. Lugia. dwa tysiące dwadzieścia, Nintendo, Creatures, Game Freak, różne tam japońskie nazwy. Tu mamy, znowu odwracam, Metagross, myślę, że ten Metagross to jest reprint, bo już go gdzieś widziałem. Tambrek i Mega Erna. Trochę więcej dobroci. For sale only Japan, made in Japan, czyli nie nędzne made in China, tylko made in Japan. Wszystkie karty są robione albo w U S A, albo w Japonii. No ale tak sobie powiedziałem. To więc dzisiaj otworzymy sobie takiego booster boxa i szczerze liczę na jakąś fajną kartę Amazing Rare. Tak, bo w tym dodatku dochodzi nowy typ rzadkości. Jest to właśnie Amazing Rare. O ile w Japonii ciężko mówić, że to jest jakiś typ rzadkości, bo na jednego booster boxa mamy zagwarantowanego jednego Amazing Rare'a. Ale to jest takie fajne. Myślę, że jak to wyjdzie u nas, nie wiem czy w tym roku, pewnie w przyszłym, ale jak to w końcu wyjdzie u nas, oj, będzie się działo. Zwłaszcza, że jest jedna karta, później wam o tym powiem, jest jedna karta, która jest naprawdę droga i za tego jednego Amazing Rare'a można kupić pozostałe. Tak naprawdę pozostałe. A otwórzmy sobie to cudo. Dobra. Nożyk. A, o mamuniu. Premiera tego dodatku była dziesiątego lipca, więc dość niedawno. Myślę, że ten filmik wrzucę dość szybko. O! Zobaczcie. Booster boxik. O, jeszcze sobie tak wyjmiemy. Bajer, co? Wszystkie booster boxy tak ma. O, ho, ho, ho. Otwieramy drzwi i mamy nasze paczuchy. Sorry, że trząsłem. Dobra, wysypało mi się wszystko. No, tak się to prezentuje. Jakiś kod Q R, możecie sobie sprawdzić, co to jest, bo w sumie nie mam pojęcia. A, siedemdziesiąt sześć kart plus znak zapytania, znak zapytania, znak zapytania sekretów. Jeśli chodzi o sekrety, to jeden minimalnie jest gwarantowany na boksa, ale to jest dobroć, o mamuniu.
Dodatek S trzy A. Nie wiem, czy to będzie nasz Sword Shield trzy i pół. Jakby było, to nawet fajnie. Chciałbym mieć te Amazing Rare w wersji angielskiej. Więc doczekać się nie mogę. Dobra, dobra. Dobra, to sobie będziemy otwierać. Nie znam kart triku. Jak to tu się otwiera? Gdzieś tu powinna być taka na-, nacięta. Dobra. A, może być tak. Ok. Mamy tyłem karty. I co mamy w tym? Yanma. Bardzo ładna Yanma. <laughs> Gwiazdki jakby miała być shiny. Dalej jest Dedenne. Blastuś Dedenne zaraz trafi do kolekcji Plastusia. Dalej mamy Chatot. To są wszystko commony. Macie literkę C na dole. Dalej, o! Dialka holograficzna. Czyli pierwszy mini drop, mini trafienie, bo jednak jest karta holo. Sobie odłóżmy to tutaj. Dalej mamy Clefable. I właśnie, super karta energii walczącej. Znaczy mówię super, ale nie wiem, jak to się nazywa. W każdym razie ta karta daje jedną kartę walczącą i obniża obrażenia o dwadzieścia. Nie wiem, czy widzicie takie nawiasy kwadratowe jakby na dole, minus dwadzieścia. I dalej mamy ewolucję tego Tomb Breaka. Nie pamiętam, jak on się nazywa. Ten tukan. O, Tukano. No właśnie, o, no to było proste. Dobra, lecimy dalej. E, nie wiem, czy słyszeliście, ale będzie reprint Hidden Fates, co by oznaczało, że we wrześniu pojawią się puszki w sklepach w normalnych cenach. Dhelmise, ale kozacki Dhelmise. Dobra, teraz Wooper. Może później o tym Hidden Fates wspomnę, bo to też jest news. Xerneas, znowu holograficzny Pokémon. Oki. Yanmega, Yanma nam ewoluowała. Switch, o! Czyli są reprinty trenerów, bo Switch to i Girafik, Girafarig. Zawsze Girafik mówiłem. No jest reprint trenerów, jak widać. Ciekawe, czy to u nas też będzie sprawa. Podobno Marnie jest w tym dodatku. Marnie już wyszła w tylu rzeczach, że uff. No ale jeśli chodzi o reprint Hidden Fates, to będą dostępne puszki. Też już trochę tych puszek zamówiłem, ale jestem ciekawy, jak to wpłynie na ceny kart.
G X-ów i Shiny i tak dalej, bo teoretycznie te ceny powinny pos-, spadać, a nie wiem, czy widzieliście mój fi-, filmik na przykład, e, Spin Collection Boxa. Taki miałem, mega dropa miałem tam. E, powinna być literka I czy coś takiego u góry. Espeon Shiny G-, Full... Jeszcze raz. Espeon Shiny Espeon Full Art G X. Pikachu.
NANI?
Złoty, <laughs> złoty Tapu Koko. Ceny tych kart, które tam wyświetlam, są od pięciu do <laughs> nawet dziesięciu razy większe. E, Tapu Koko jest po sto euro i to ktoś kupił za to sto euro. Nie, że są takie ceny, tylko ktoś kupił. E, Espeon Shiny też już tam jest z dwieście złotych przynajmniej. Nie wiem, co to się porobiło. Teoretycznie te karty powinny tanieć, bo jest coraz więcej boosterów, coraz więcej puszek do kupienia, do otwarcia, a jednak, jednak ceny są wysokie, więc coś się dzieje, coś się dzieje na pewno. Tu mamy Executa. Rockruff. Też ładny. Uuu, Metang się patrzy z góry. O, i pierwsza fałka jest to nasza nowa legenda, albo nowy mityczny Pokémon. Zarude. Nie za, nie za blondynkę, nie za czarną, tylko za rudę. Yy, typ roślinny. Nie mam pojęcia, co on robi, szczerze mówiąc. Chyba nie ma jakichś specjalnych ataków. No ale jest. Jest sobie fałeczka. To sobie położę tu. I meta... O, Metagross jest uncommonem. Patrzcie, myślałem, że to będzie rerka. O, nowy trener. Ta od Fairy. Też nie wiem, co robi. Musiałbym przeczytać. Przeczytać w internecie. Galvantula, bardzo fajna. Aha, i to tyle. No. Nie wiem, szczerze mówiąc, ile tych fałek wypada. Czy to też jak w, w tym w angielskich, że jest tam ich sześć, powiedzmy? No bo zwróćcie uwagę, że były już trzy holo. Chyba była tylko dopiero jedna paczka, w której nie było dosłownie nic. Mm, o, tutaj coś się znowu świeci. Pańko. Fajny pańko, no nad jakimś... Te gwiazdy są takie śmieszne. O, Riolu chyba w podobnym stylu. Joltik ładuje sobie baterię. O, i mamy nasz secret. To jest, uwaga, secret. Full arty są w tych dodatkach secretami. I mamy Zarude V. To jest ciekawe. Mamy V-kę full art Zarude. I to dobrze wygląda, muszę powiedzieć. Ale to pewnie nie jest jakaś droższa karta. Zaraz sobie spojrzymy. Tu mamy Quagsire. O, Rocket Helm. To zadaje dwa punkty obrażenia, jeżeli Pokémon przeciwnika cię zaatakuje. To jest oczywiście item. I stanowisk <laughs> kozacki. Dobra. Musimy powkładać w sumie w koszulki te karty.
A, trzęsie mi się ręka. Dobra, ale fajniutki. Fajne, ładne, ładne są te full arciki. Teoretycznie nic specjalnego, bo jeżeli mam full arta, no to nie, nie będzie ani rainbowa, ani złotej karty, ale powiem wam, że no jakoś przeszła mi ta mania na rainbowy, w sensie fajnie mieć rzadszą kartę, ale jednak nie wyglądają one tak jakoś super. No, nie wiem, nie jara mnie to. Full art o wiele bardziej mi się podobają, trenerzy też. Tęczowi trenerzy są też tacy... No niby, niby naprawdę fajnie, bo traficie rzadszą kartę, ale kurczę, co innego złota karta. I tutaj też są złote karty do trafienia. Z Pokemonów jest tylko jeden, jest to złoty Oranguru. No ale jak widzicie, już go raczej nie trafimy. Co tu mamy? Beldum. Kakuna. Fletchling? Nie, Flet nie, to jest... Nie wiem, kurczę, zapomniałem. Genesect jest naszą kartą holograficzną znowu. Zobaczcie, jak dużo jest tych trafień, nie? Fajnie mają w tej Japonii. My tu musimy naprawdę dużo, dużo kasy wydać. To jest Pani Lady. E, u nas to się chyba Beauty nazywa. Beauty Lady. Czyli śliczna pani, ładna pani. A w Japonii jest chyba starsza, zadbana kobieta, jakoś tak. Pamiętam, że to czytałem jako taką ciekawostkę. O, i Lucario. Lucario jest metalowy. Też kozacki. W ogóle te karty są zupełnie inne w odczuciu. Ten papier no jest wyższej jakości. Widać, że te karty są dobrze powycinane, wszystko dobrze wygląda. Może ta fałka zwykła jest tylko taka niekonkretna, ale tak poza tym no to całkiem dobrze wszystko wygląda. Dobra, co tu mamy? Szapet. Szapecik. Wooper, o Wooper, żółw. Weedle, powrót do Kanto. Land, nie Landorus. Thundurus nie. Tornadus. O, trafiłem za trzecim razem. Tornadusik. Holo. Dużo tych holo, kurczę. Żeby nam swałek nie pozabierali. Great Ball Trainer. Pciuku, ciumuku, nie wiem jak to się czyta. I znowu Clefable. Jestem ciekawy, ile już tych paczek otworzyliśmy? Czy jesteśmy w połowie, czy jeszcze nie? O, cyk. Dedenne, Dedenne jest zwykłym commonem. Kurde, ten ptaszor zapomniałem jak się nazywa. Rockruff, teraz już... O! Jej, Togekiss V. Zadaje dwadzieścia punktów obrażeń i jak coś się dzieje, to siedemdziesiąt i sto trzydzieści. To jest nasza pierwsza V-ka. I patrzcie, to! Jedna paczka, dwa trafienia. Togekiss V i V Max. I to jest ta ciekawostka, o której właśnie chciałem wam powiedzieć, ale nie chciałem tego robić na początku. Odłóżmy sobie obie karty.
Mamy jeszcze trenera i Banetę. Teraz o co chodzi? Nie wiem, czy słyszeliście o takim corocznym turnieju w Japonii, w którym można wygrać limitowane karty. W tym roku są to Charizard V i Charizard V Max. Jeden jest Full Art, drugi jest Rainbow. I teraz jak je zdobyć? Żeby zdobyć te mm, Pokémony, trzeba wziąć udział w turnieju, a żeby się zakwalifikować do turnieju, trzeba kupić dziesięć paczek Legendary Heartbeat. I teraz wyobraźcie sobie, że kupujecie takie paczki, macie na przykład Super V Maxy, ale nie macie V-ki. Czyli te super trafienia są bezużyteczne, a nawet przeszkadzają, bo moglibyście trafić jakąś zwykłą kartę holograficzną, którą moglibyście grać w turnieju. Coś na zasadach pre-release'a. Nie wiem, nie wiem, ilu z Was brało udział w takim turnieju, no ale wyobraźcie sobie, że właśnie trafiliście w tych czteropakach coś fajnego, no ale nie możecie tym zagrać, no bo to jest w ogóle nie wasz typ. No i teraz co mamy tutaj? Boosterki, w których są i V, i V Maxy tego samego Pokemona. Dlatego to nie jest przypadek, że akurat Togekiss V Max się trafił z tyłu. To jest właśnie celowe, po to, żeby można było grać Togekissem, a za chwilę go sobie ewoluować w V Maxa. Myślę, że całkiem spoko pomysł. No i tak sobie myślę, że jak my byśmy z tych kart, co tutaj mamy, grali, no to by było dość dobrze zbudować roślinną talię. Mamy dwa razy Zarudę, mamy Togekissa, tu Landorus, tu jeszcze Genesect. Coś byśmy na pewno ułożyli. Szkoda, że nie jesteśmy w Japonii. Szkoda, że nie na turnieju. Ale z tych dziesięciu paczek, bo myślę, że już dziesięć było, to naprawdę moglibyśmy poszaleć, wydaje mi się. Moglibyśmy poszaleć. Yy, nie, nic nie przekładam. Dobra, lecimy dalej. Już będą powtórki. Shuppet, Dhelmise, Rockruff. Regirocka nie było i to jest nasz holo. Dużo tych holo. Zaczynam się martwić, czy trafimy w fałki jeszcze jakieś. A jeszcze Amazing Rare'a nie trafiliśmy. No, ten Amazing Rare to ty lepiej, lepiej bądź. Chociaż zobaczcie, ile jeszcze. Czekaj. cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dopiero osiem? Au. Japonia, nie? Wyobraźcie sobie, kupujecie booster boxa i powiedzmy otwieracie i w jednej czwartej macie same holo i fałki. Dramat. Dobrze oni tam mają w tej Japonii, nie? Dobra, tam break, Dhelmise, Tytan. O! <laughs> Co? Sekret?
Ej, no jaja. To mogą być dwa? O, wow! <laughs> e, kurczę, nie pamiętam, jak ten koleś się nazywa. To jest Gym Leader Duchów. E, ludzie go lubią. O dziwo ludzie go lubią. E, on się chyba Jap- w Japonii nazywa się Cebula, Onion. W ogóle śmiesznie. Ale kurde, ej, no jaja. No tego, tego naprawdę się nie spodziewałem. Byłem pewien, że... O, złoty medal. Może być złota karta taka jeszcze. E, no i plotę bzdury teraz. Nie spodziewałem się, że mogą być dwa sekrety. No, kurde. Niezły boksik. Czyli trafiliśmy Full Art Trainer i to Rainbow. Czyli no rzadką kartę. O, o właśnie, spójrzcie sobie. E, numerki. siedemdziesiąt siedem na siedemdziesiąt sześć S R, czyli Secret Rare. A tu mamy dziewięćdziesiąt na siedemdziesiąt sześć i to jest Hyper Rare. No wow, naprawdę wow. No kurczę, dobry box. No to jeszcze tylko na Amazing Rare'a czekamy. <laughs> No, coś się zmieniło, nie? Mogę zacytować siebie z tego toolkita. <laughs> Nie wierzę. No, mówię wam, coś, coś się zmieniło. Coś, coś się zmieniło. Pewnie w Polsce to nikt by nie kupował takich kart japońskich. Chociaż kurde, siedemdziesiąt sześć to można by, można by tą podstawkę wyzbierać. Dobra, Electric, chyba go nie było nawet. Pineco, e, Dene, uuu, Coalossal V. Dziwnie wygląda. I to też trochę zastanawiające, bo z Coalossal V, mimo to, że w poprzednim dodatku, jak u nas wyjdzie ten Darkness Ablaze, to wydaje mi się, że będzie złoty Coalossal. Ten, który ma ability do dodawania energii walczącej i ognistej. Taki piecuś. I zobaczmy, czy będzie V max. No, baja, nie? Nie zawsze jest to gwarantowane, ale kurde. Chcę to w Europie. Chcę to w Ameryce, chcę to po angielsku. Miód, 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 miód. O, i to jest zwykła wersja tego trenera, co trafiliśmy Rainbow. Gym Leader Duchów i Girafarig. No i z takich dziesięciu paczek to jesteśmy w stanie aktualnie zbudować mega talię. Teraz byśmy musieli walczących, więc niespecjalnie pewnie by nam pasował ten Coalossal, ale kurczę, ja nie chcę nic mówić, nie? Ale otworzyliśmy dziesięć paczek. dziesięć paczek, a mamy... Yy... Czekaj, nie, serio? Ja, ja to muszę policzyć. Ja jestem słaby z matematyki. Tak naprawdę jestem dobry z matematyki, ale po prostu Mamy siedem, sześć fałek, z czego z, czter-, z czterech paczek, plus Rainbow to jest pięć, plus pięć holo. To jest dziesięć. To tu zostało ile? pięć, trzy, pięć, pięć. Co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ej, to w każdym coś było? To ja się pomyliłem wcześniej? Możecie mi napisać w komentarzach, czy się pomyliłem. Czy w każdej paczce przynajmniej holo? Nie. No poczekajcie, zobaczymy, zobaczymy. Te, mam nadzieję, znaczy mam nadzieję. No teraz, żeby nie było yy, nic, w sensie żadnej jakiejś fantastycznej karty, niech będzie, niech nic nie będzie. Dobra, Chatot, Weedle, Riolu bardzo fajny. <laughs> Amazing Rare Raikou. Powiem wam szczerze, chciałem go najbardziej. Najdroższy jest Jirachi. O, teraz mogę powiedzieć, najdroższy jest Jirachi, bo ma bardzo fajną abilitkę i za Jirachi kupicie każdego innego. Ale Raikou to jest ten, którego ja lubię, bo ja uwielbiam generację drugą i to jest mój ulubiony, legendarny pies. Wow. Fajnie wygląda. Ale myślałem, że ten efekt holograficzny będzie trochę fajniejszy. Spójrzcie sobie na energię. One też są yy, holo. Znaczy, o i zobaczcie. Yy, piętnasty numerek i znaczek A, takie tęczowe. Fajniusi jest. On nie jest holo, wiecie, nawet on nie jest taki holo, tylko bardziej jak te złote karty, tak się mieni na złoto. On niby ma te kolory, kurczę, nie wiem, czy jestem w stanie wam to pokazać. O, ale że teraz jak się kły świecą, nie? Jak, jak jest takie kółko. Nie no, baja, baja, baja bongo. Teraz sobie w koszulkę włożymy. O, Manetrika nie było. Beauty, Tukanon i tyle. Chciałbym takie boksy w Ameryce. Naprawdę. To czekajcie, to muszę teraz sobie wymienić. Zrobimy tak. Tego damy tu. Tu, tu. O, o, patrzcie, nawet symetrycznie. Ta trójca to jest... Mm, cud miód. Ale naprawdę nie spodziewałem się. Nie spodziewałem się, że aż tak dobrze, tak, tak do mnie będzie trafiał ten boks. Naprawdę. Tu są same Pokemony, które ja lubię. I nawet jakbyśmy... Otworzy się to. Nawet gdybyśmy układali sobie te talie, może z tej drugiej dziesiątki już nie, bo nie mam pojęcia, co jeszcze zostało w tych paczkach. Chyba już niewiele, no bo co jeszcze może być?
I teraz, jakby to były nasze warunki europejsko-amerykańskie, to już byśmy nic nie mieli, dosłownie nic. A tak to zobaczymy zaraz. Delmais, tam był Shaco, Clefairy, pierwszy raz Clefairy. I tu mamy e, jeny, Diancie. Diancie holograficzna. Ale krzywa strasznie, nie wiem, czy to ja wygrałem. Beedrill, Beedrill jest uncommonem. Znowu walcząca energia i Metagross. A oto spójrzcie, to ta walcząca energia dobrze by działała z Kolosalem. Można by ułożyć całkiem spoko talię z tego. Ugh. Dobra, cyk. Zobaczmy, co mamy tu. Tomb Break. Pineco. O, już powtórzę. Togekiss V. To ciekawe. O, i tylko jeden Togekiss V. Girafarig. E, Serek Mumu. On daje chyba dwóm Pokemonom trzydzieści punktów życia. Taki potion, ale na dwa Pokemony. I Galvantula. Togekiss. No to kurczę, jakbyśmy tego Togekissa jeszcze... Oj, oj, przepraszam. Trafiłem znowu ręką. Gdzie mówiłem, ta rączka mi tu przeszkadza strasznie, ale nie mogę jej urwać, ani nic. E, no, jakbyśmy budowali sobie talię z tego boksa, to na... <laughs> byśmy pozamiatali. No chyba, że jest jakiś V max, który po prostu zbija na strzała tego Togekissa, ale nie wydaje mi się, żeby był jakiś elektryczny. Jakiś elektryczna V. Ła. Raikou jest elektryczny, ale nie wiem, czy zwróciliście uwagę na ataki. Wymaga roślinnej, elektrycznej i metalowej. I wcale nie jest jakiś super hiper. Dobra, tu jest Weedle, Metang. Lugia! Trafiliśmy naszą Lugię. Subcio. O, roślinna karta. Kurczę, nie wiem, co ona robi. Znaczy raz, że nie umiem tego przeczytać. Dwa, że nie pamiętam. Ale chyba coś, że statusy. Leczy statusy i nie można sparaliżować, podpalić i tak dalej. Pokemona, który to ma. Roślinnego Pokemona oczywiście. Wydaje mi się, że to w tym kierunku szło. Dobra, lecimy dalej. Ale to jest bajka box, nie? Mówię wam. Jestem mega szczęśliwy. Electric Execute. Tego Executa chyba nie było. Zeraora! Uuu. Fajnie wygląda. Ale zauważyliście tendencję? Zawsze jest jakiś holo. Zawsze jest holo. Medal o Lycanroc. O! Lycanroc i Pciukciurorim. Pciukororim.
O, dobra, co tutaj mamy? Pewnie już same holo będą. Shuckle, Yanma, Joltik. O, Dialga, powtórka. Powtóreczka. Yy, ten, nie Rocket Helmet. Executa nie było. Lucario już był. Executor. A Helm? To nie jest Rocket Helm, tylko Rock. O, Rock Helmet. O właśnie, tak to się nazywa. Nie wiem, w jakim momencie mi urwało, ale trafiliśmy kilka holo pod rząd. Nie wiem, dlaczego mi urwało. Musiałem dotknąć czy coś. Yy, Galvantula. O, widzicie, Marnie. Mówiłem o niej, że się trafiła. I ona nie jest holo, tylko zwykła tutaj. No i Lycanroc. Co nam zostało? Dwie ostatnie paczki. Czyli króciutko już. E, to może jak już kończymy tego boksa, to opowiem o tym Hidden Fates. Ponieważ wychodzi we wrześniu reprint puszek. E, będzie można go dostać za normalną cenę. Mega Erna, ona chyba też już była, co? A nie, chyba nie mieliśmy. To tu. Jan Me- o, Twin Energy. To już też u nas wyszło. E, Hidden Fates wychodzą we wrześniu, tylko puszki. No i ciekawe, jak to wpłynie na cenę pozostałych kart, bo jednak karty są droższe niż były, gdy ten dodatek wychodził. No to jest ciekawe. Ja tam w jednym odcinku mówiłem, że tanio się teraz kupuje te różne małe shiny Pokémony. No i to jest fakt. No jeżeli coś jest za trzy euro powiedzmy, no to to nie jest jakoś specjalnie drogie. Ale G X są drogie jak, jak diabli. Bardzo podrożały. Kuna, Metang, Zekrom. Dobra, tu już pewnie... O, Pokémon Catcher, tego nie było. Forretressa też nie było. O, to nie mogę tak przeskakiwać. Widzicie, chciałem trochę o Hidden Fates trochę opowiedzieć, a jednak... Jednak się zagadałem nad tym, co tutaj mamy. Fantastyczny box. Naprawdę super box. Trzy bardzo fajne karty. Raikou jako Amazing Rare, Zarude jako Full Art i oczywiście ten cały Onion. <laughs> Nie wiem, nie wiem. On jest jakoś na A. Alu, nie Alucard, <laughs> tylko no jakoś tam się nazywa. Jako Rainbowka. Czyli jest i dla kolekcjonera, i dla gracza. Chociaż nie było dużo fałek. Wydaje mi się, że jest dużo fałek w tych, w tych zestawach, a jednak trafiliśmy dość, dość takie pospolite. Steelix pamiętam, że jeszcze jest.
I nie wiem co jeszcze. <laughs> Nie pamiętam. Na pewno, na pewno jest ten Steelix i nie chciałem Stelixa, bo on nie wygląda jakoś ładnie. Coś mniej więcej jak Coalossal. Kurczę, no jeszcze coś było, no było tego dużo. No ale dobra. Oranguru złoty jeszcze był, o. No ale to już tam z grubsza. Bardzo dużo holo, nawet powtórki holo, powtórki fałek. No, turnieje rozgrywane tymi boksami muszą być naprawdę super. Mam nadzieję, że u nas też coś takiego kiedyś zrobią. Dobra. Z racji, że nie wiem, czy mi telefon nie zrobi znowu jakiegoś głupiego numeru i nie rozłączy nagrywania, znaczy nie wyłączy nagrywania, kończymy na dzisiaj. I tak ten filmik jest mega długi. Piszcie, czy, czy kiedykolwiek kupiliście jakieś japońskie booster boxy, bo powiem wam szczerze, to jest mój drugi w życiu. Pierwszy to był G X Ultra Shiny i tam też miałem fajne karty. Tam też była taka ciekawostka, że w każdej paczce był G X. No. Jak Japończycy robią sezonowe sety, to jest po prostu baja. Baja bongo. Dobra. Żegnam się z wami na dziś. Trzymajcie się i cześć.